Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku z gry Subway Surfer. Widziałem Kamila odcinek. Kamil, powiem ci tak, tamtą tą ty część masz jest stara. Zobacz, czy nie masz aktualizacji przynajmniej. I przepraszam, jak będą włączać się reklamy. Ale jak widzicie, nowa mapa, ja jestem dalej niż oni. Przepraszam, że nie było odcinku, ale byłem po nowy zestaw Lego i go mam. Jest zarąbisty. A te wyzwania na spraye już mam zakończone już dwa. Więc będę musiał więcej się starać. Powiem tak, już prawdopodobnie dwa gadżety już prawie, no dwa gadżety już będę miał na fulla. Plecak odrzutowy już mam na fulla. Wydałem w tej grze 60 koła, czyli 60 tysięcy. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać ten odcinek. Nie rozumiem, dlaczego Kamil nie chce chociaż raz pogadać. No nie rozumiem tego. I powiem ci tak, Kamiku, jedno. Malwina mnie wyrzuciła z grupy. Ze swojej. I powiem tak szczerze, że to nie jest moja wina, że jest 35 stopni. To jest żywioł po prostu. To mogę dodać więcej. O, kolejny raz plecak. Bomba.
Może dzisiaj się pojawi Brawl Stars, nie wiem, jeszcze zobaczę. Jeżeli wystarczy mi czasu, to nagram chętnie Square Buster. Square Buster i Brawl Stars może być. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzu. Na ten policjant mnie ściga znowu. 4. Możecie obstawiać, ile razy mi się trafi teraz plecak odrzutowy. Może dojdę tym razem do golda. Ja mam jedno ważne pytanie. Ciekawe, dlaczego Malwina nie gra w tą grę. Co, boi się, że mnie albo Kamila. Powiem tak, Kamil, jeżeli popracuje nad strategią, może mnie dogonić. O, plecak.
Teraz gold mi się bardzo przyda. Bo chcę kupić kolejną postać. I to nie jest żart. Kolejną postać, żeby mieć wszystkich postaci z tej gry. Ninja już mam. To ninja nie potrzebuję. Teraz mam tyle deskotek, że wystarczy na zawsze. Możecie mnie pytać o cokolwiek.
Jak chcecie mówić, to możecie. Dla mnie to nie jest szybko nawet. O. A to, co widzicie na ekranie u góry, to właśnie to już muszę zbierać. Przepraszam, że na razie nie ma kamerki, ale nie jestem w takim stanie, żeby kamerę włączyć.
Ja zbierałem te deskorolki już bardzo długo. Przeszło 4 dni mi to zajęło, żeby te zebrać. A teraz mogę wykorzystywać te deskorolki. Najbardziej tą z gwiazdkami uwielbiam, bo ona jest bardzo stylowa. A, zapomniałem wam powiedzieć. Gościa z gitarą niedługo odblokuję. Już mi niewiele gitary zostało. Dokładnie 107. Mi się to podoba, że plecak odrzutowy. Przepraszam za reklamę, ale wpadłem tam, gdzie nie chciałem. Mam nadzieję, że mi wybaczycie.
O, kolejny raz. Plecak. I tak to się dzieje, drodzy widzowie, jeżeli masz plecak kuna na fulla. Teraz to ja będę mógł ulepszyć magnes na fulla, żeby ściągał więcej monet. I tak tylko można zdobyć z tej gry ze wszystkich plansz 100%. Ja już z jednej planszy mam stówę. Drodzy widzowie, jeżeli wbiję kiedykolwiek 1 milion, mówię z tym, że będą live'y z Minecrafta i będę może z Tomkiem już niedługo dodawał ludzi.
I możesz patrzeć, Kamil, ile już mam monet. Możesz mi zadawać na tym. Na Messengerze, jak mi się to udało.
I teraz proszę bardzo, nowy rekord. 1521 375 kroków. No i UFO. O. Jeszcze 10. Jeszcze 7. O kurczę, to się nazywają nagrody dopiero. I proszę bardzo, 5250. I gdzie? Kurna. Już prawie bym był. 3 miliony. Miał kuna 4 miliony, to bym go kuna i bym na czempionie był. Może mi się kiedyś uda dojść na czempiona.